A teraz naszym gościem jest Tomasz Raczek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mógłbym pana bardzo długo oczywiście przedstawiać, ale może zawężę to do dziennikarz, pisarz, ekspert mediów, ekspert i wielki fan telewizji, bo dzisiaj będziemy o telewizji rozmawiać, oczywiście krytyk filmowy. Panie Tomaszu, chciałem z panem porozmawiać dlatego, że podobno telewizja tvn jest na sprzedaż. To taki punkt wyjścia do naszej rozmowy i okazuje się, że jest być może na sprzedaż, tak pisze Newsweek, i być może chcą go kupić politycy PiSu. Tak podaje Newsweek, a ja jestem ciekawy, co pan o tym pomyślał, jak pan o tym usłyszał, bo pewnie już pan czytał takie doniesienia. Tym bardziej, że jeżeli dobrze pamiętam, to z telewizją tvn jest pan związany od samego początku.
Bywałem związany, teraz nie jestem i z samym TVN-em też niedokładnie, bo pracowałem kiedyś w NC należącej do ITI jako dyrektor kanałów filmowych, ale rzeczywiście byłem przy powstaniu TVN-u w momencie, kiedy...
Przy narodzinach, można powiedzieć.
Tak. Inauguracja TVN-u odbywała się o godzinie 17. Pamiętam, zaczynała się od wydania faktów, które prowadził Tomasz Lis, a po drugiej stronie ulicy był plac, pusty plac, na którym postawiono namiot i duży namiot taki cyrkowy, i w tym namiocie odbywało się przyjęcie, bankiet, gdzie zjechali się goście ze świata mediów i świętowali uruchomienie nowej telewizji. I właśnie tę uroczystość prowadziłem razem z córką prezesa Waltera, czyli Sandrą Walter. Czyli byłem u samego początku, to my ze sceny dawaliśmy Tomaszowi Lisowi hasło, żeby rozpoczął fakty i żeby telewizja zaczęła działać. W tym sensie tak, rzeczywiście mogę nawet się czuć akuszerem TVN-u, ale potem bardziej obserwowałem TVN i bardziej no, od czasu do czasu występowałem w różnych programach, czyli miałem ciągle kontakt, ale incydentalny. I muszę panu powiedzieć, że jestem zdumiony dzisiaj tym, jakie emocje wywołuje TVN, bo kiedy kilka dni temu właśnie tę wiadomość, którą pan wspomniał, że TVN jest na sprzedaż, opublikowałem w moich mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie, chlusnęła fala komentarzy, to są setki komentarzy, które napływają bez przerwy właściwie od tamtego czasu.
Bardzo, bardzo agresywnych przeciwko TVN-owi, nazywających TVN szczujnią, odsądzających od czci i wiary twórców tego kanału i zarządzających. I teraz no, ja już przestałem sądzić, że jest tylu wrogów TVN-u. Zacząłem podejrzewać, no właściwie trudno nie podejrzewać, że to jest jakaś akcja, być może wykupiona akcja trolli, że farmy trolli tu zostały włączone po to, żeby pewnie nie tylko te moje informacje po prostu zalewać falą nienawiści. A jeśli tak się dzieje, to znaczy, że sprawa jest rzeczywiście polityczna, to znaczy, że nikt tu się nie zastanawia nad tym, czym jest TVN jako telewizja, na ile jest dobry, na ile jest potrzebny jako telewizja komercyjna o takich wolnościowych korzeniach, tylko po prostu uznaje, że to jest polityczny kąsek, czy też polityczna nagroda, którą trzeba zdobyć. Tu jest wyścig do pewnego rodzaju władzy, jaką dają jeszcze te stare media, no bo umówmy się, że telewizja, prasa to są jeszcze stare media. My w tej chwili jesteśmy...
Ale ciągle z bardzo wielkim wpływem na przykład na tę grupę wyborców, do których no przemawia, która chodzi na wybory, tak?
Tak.
Bo to jest właśnie mniej więcej ten elektorat.
Tak, absolutnie zgadzam się, ale muszę panu powiedzieć, że nie spodziewałem się. Mam do czynienia jako człowiek będący w mediach, także w nowych mediach właściwie cały czas, więc mam doświadczenie, jeśli idzie o komentarze, także te pisane przez zapłaconych ludzi, czyli przez farmy trolli, ale to, co się dzieje wokół TVN-u, jest naprawdę wyjątkowe i stopień wściekłości, agresji i nienawiści, który pojawia się w tych komentarzach, powoduje, że zacząłem poważnie myśleć o tym, co Newsweek napisał i o tym, co w ogóle w mediach się pojawiło, że jest zainteresowanych kilku nabywców, ewentualnie TVN-u. No, jak wiadomo, w tej chwili TVN należy do amerykańskiego koncernu Warner Bros. No i Warner Bros. Ma kłopoty generalnie. Jest wielką firmą, która w czasie scalania z Discovery i tak dalej, no, popełniono różne błędy, pewne błędy i kredyty trzeba naprawić lub spłacić, ma problemy finansowe. W takich razach wielkie firmy, które mają mnóstwo części swoich składowych, zastanawiają się, którą można sprzedać. To tak jak rodzina, która jest w kłopotach, zastanawia się, który mebel już nie jest potrzebny, może go sprzedać albo jakiś obraz ze ściany, po to, żeby na bieżąco trochę te fundusze podreperować. Tak właśnie pomyślał Warner Bros.
Ten polski mebel nie, ten polski mebel powoli przestaje być potrzebny Amerykanom po prostu, tak?
No jest mniej potrzebny. Dla Amerykanów polska telewizja jest mniej potrzebna. Wśród komentarzy, które pojawiły się u mnie na stronie, jest też kilkakrotnie powtórzony taki, że Amerykanie coś wiedzą na temat wojny i oni się wycofują z Polski po prostu. Tam cały szereg jest przykładów, jakie firmy będące w Polsce, a należące będące w amerykańskich rękach w ostatnich miesiącach zostały lub będą sprzedawane.
No to jest taka trochę teoria spiskowa, ale oczywiście ciekawa, więc muszę dopytać, czy to oznacza, że wycofują się dlatego, że wiedzą, że wojna się skończy, czy właśnie dlatego, że no nie daj Boże coś się gorszego stanie?
Że tak
Oj, coś się nam troszkę tutaj zawiesiło, to tak to jest, jak się jest w internecie, a nie w telewizji. Występują takie właśnie techniczne zawiłości. Zaraz spróbujemy połączyć się z panem Tomaszem jeszcze raz, no bo jak chyba państwo rozumiecie, to jest bardzo ciekawy temat, ale dziwne, że stało się to właśnie wtedy, kiedy pan Tomasz...
jesteśmy. Już jestem.
Słyszymy się, bo panie Tomaszu, zaczął pan mówić o teoriach spiskowych i wtedy nas rozłączyło, więc to myślę, że to jest potwierdzenie, że ewidentnie o to chodzi.
Tak.
Tylko teraz pytanie, czy chodzi o to, że wycofują się dlatego, że wiedzą, że wojna się skończy i nie muszą być już właśnie jakby na froncie praktycznie, bo Polska jest ciągle traktowana jako kraj przyfrontowy, czy może właśnie chodzi o to, że będzie się działo coś gorszego i przenoszą kapitał gdzie indziej, prawda? To jakby zawsze z dwóch stron na to można to patrzeć.
Jak rozumiem, sugestia dotyczy rozszerzenia pola wojny, tak.
Mhm.
Ale generalnie no to było kilka takich wpisów, natomiast 99% to jest nienawiść, to jest wyraz nienawiści do TVN-u. No i teraz należy się zastanowić, skąd ta nienawiść, co powoduje taką nienawiść. Argumenty są zawsze podobne, że to jest postkomunistyczny twór, a jego twórcy w nieuczciwy sposób pozyskali pieniądze, za które tworzyli TVN. To trzeba by, ja myślę, że to jest element tej manipulacji.
Niech dziennikarze śledczy to wyjaśniają i argumentują. Ja nie jestem od tego. Ja tylko stwierdzam fakt, że w tej całej sprawie rzeczywiście chodzi prawdopodobnie głównie o politykę. I jeżeli jest taka emocja polityczna tutaj włączona, to znaczy, że te podejrzenia, że zainteresowany kupnem TVN-u jest biznesmen węgierski, jeden zresztą z najbogatszych ludzi świata, także organizacja, firma czeska też bardzo, bardzo bogata, i że w wypadku tego węgierskiego, tej ścieżki węgierskiej, no to chodziłoby o wpływy rosyjskie i o jakieś kontakty z PiS-em.
Tak.
To wszystko wynika z sugestii dziennikarskich i absolutnie wynika z tej całej fali komentarzy, które pojawiają się w internecie. Jak jest, ja nie jestem od biznesu ani od polityki, więc ja tu nie powiem niczego, co by rozjaśniło sytuację. Mogę powiedzieć jako człowiek zajmujący się mediami, że w niesprawiedliwy sposób traktowana jest w tym momencie telewizja TVN, bo co prawda ona nie jest dzisiaj na takim poziomie, na jakim była 10 lat temu, to znaczy ten taki oświecony kapitalizm, który tam wprowadzali Wejchert z Walterem, dzisiaj ma bardziej brutalny i mniej oświecony model kapitalistyczny, gdzie już bez żenady chodzi o pieniądze, a nie o wartości. W każdym razie w mniejszym stopniu o wartości. Tu nie mówię o TVN24, tylko o kanale TVN przede wszystkim, który jest
No tak, dużo tych programów, które były takie, nazwijmy to misyjne, przynajmniej na początku tak panowie chcieli stworzyć taką misję połączoną z komercją.
No właśnie.
One, no, niestety rynek to zweryfikował bezwzględnie, potem weszły po prostu tabelki Excelowe i różni panowie i panie pewnie decydowali, że coś trzeba pozmieniać, ale trzeba też zauważyć, że ogromny...
Nie, nie, ja muszę zaprotestować. To jest kwestia człowieka, który jest na czele firmy. W momencie, kiedy Mariusz Walter się wycofał, a potem był Piotr Walter, który przez chwilę miał kontynuować jego linię, ale wycofał się z tego, bo Mariusz Walter ze względu na wiek, syn prawdopodobnie dlatego, że nie czuł się zainteresowany tym, żeby tak wielką firmą kierować, poszukano menadżerów za granicą i przyjechał Markus Tellenbach, wielki, silny menadżer ze Szwajcarii, i on wprowadził, bo ja wtedy byłem w Ence, zupełnie inny model zarządzania TVN-em. Wtedy się skończyły te humanistyczne ideały i te takie myśli o wspaniałej polskiej, komercyjnej, ale oświeconej stacji i wtedy weszło to, co pan powiedział, te słupki, takie bezwzględne realizowanie. To przyszło spoza TVN-u i spoza Polski.
Markus Tellenbach był bardzo niefajną postacią i niestety bardzo wtedy się zaczęło to, co jest złego w TVN-ie, to znaczy taki zimny, bezwzględny kapitalizm.
Ja pamiętam pana prezesa Tellenbacha, miałem nawet taką przyjemność z nim współpracować, więc wiem doskonale, o czym pan mówi. Ale trzeba też zauważyć taką rzecz, że tak trochę bocznym torem, ale jednak rozwijała się na początku dość nieśmiale telewizja TVN24, która w tym momencie jest tak naprawdę sukcesem komercyjnym, jak na telewizję newsową, dość niezwykłym, szczerze powiedziawszy, bo w wielu krajach na świecie no po prostu to się nie udaje, a u nas się okazuje, że czasami telewizja TVN24 prześciga wręcz swoją matkę, nazwijmy to, czyli ten główny kanał TVN-owy i jest jeszcze po prostu dochodowa, więc to gdzieś tam się udał ten pomysł trochę przesunięcia faktycznie do kanału bocznego, ale jednak potem zrobienia z tego kanału po prostu biznesowego, który jest pewnie też oczywiście solą w oku wielu osób, o których mówiliśmy na początku, czyli to jest to coś, co pewnie wielu osobom przeszkadza. Nie będę mówił, z której partii. Chciałem pana zapytać, skoro z panem rozmawiam, a minęło już trochę czasu, odkąd Edward Miszczak, no legendarny jednak dyrektor programowy, a także współtwórca ewidentnie sukcesu telewizji TVN, przeszedł do konkurencji, co było takim szokiem. Pierwsza ramówka chyba nie do końca się udała. I teraz jak pan patrzy na to, co teraz robi Polsat, to jak pan patrzy na tą ramówkę? Czy widzi pan wpływy pana Miszczaka w Polsacie? Czy on tam jakoś swoją ręką coś zaznaczył nowego, czy to jest po prostu kontynuacja tego, co Polsat robił wcześniej?
Wie pan, ja muszę zacząć od tego, że jestem sceptyczny wobec legendy Edwarda
Wiem, bo pan pewnie powie, że to chodzi o pana Mariusza Waltera, no ale jednak oni gdzieś tam byli nierozłączni, gdzieś tam pan
Edward Miszczak wprowadził do programowania TVN-u absolutną dominację kupowanych za granicą formatów.
formatów.
Blokował powstawanie nowych programów polskich. Uważał, nie wiem, czy mnie słychać, bo pan zniknął.
Słychać? Nie, ja jestem cały czas, tylko pan jest na całym ekranie, żeby pan wszystkich widzieli.
Tak. Uważał,
Proszę mówić, tak.
że szukanie polskich formuł programowych jest zbyt ryzykowne, w związku z tym w ogóle się na to nie odważał. Na początku jeszcze było trochę prób, potem w ogóle się wycofał i w ten sposób zostały w TVN-ie zabite Najciekawsze pomysły, kreatywność w ogóle pracujących tam ludzi. Także dziennikarze, przestali być potrzebni dziennikarze, no, ci najciekawsi, którzy próbują posuwać medium do przodu. Zaczęto szukać dziennikarzy wieszaków tak zwanych, to znaczy na wieszakach wieszało się gotowe ubrania, w tym wypadku gotowe formaty kupowane za granicą i zmuszało się polskich twórców, polskich dziennikarzy, polskich twórców programów, żeby kopiowali i tylko kopiowali to, co wymyślono za granicą. To jest zabójstwo telewizji. Dlatego ja nie wierzę w wielkość Miszczaka i nie jestem zdziwiony tym, że po przejściu do Polsatu, gdzie są już takie no trochę popłuczyny po TVN-ie w tej chwili, bo on niczego nowego, zgodnie z tym, co powiedziałem, Polsatowi nie zaproponował. On proponuje tylko to samo, co robił w TVN-ie, ale po pierwsze lata już minęły i czas się zmienił, więc ten pomysł na formaty nie jest już dobrym pomysłem na robienie telewizji. Po drugie, nie ma aż takich możliwości ludzkich w Polsacie. Polsat zawsze był taki trochę naśladowczy. Polsat zawsze, mimo że stał się bardzo silną stacją, nie był stacją proponującą nowe rozwiązania. I o ile TVN kupował gotowe rozwiązania z zachodu, czyli właśnie te formaty, to Polsat szedł krok za krokiem za TVN-em i kupował podobne formaty do tych, które rok wcześniej wprowadzał TVN. To była...
Albo tworzył swoje, ale tak naprawdę na podstawie tego, co właśnie TVN wprowadził i one były...
Ja też pracowałem w Polsacie i wiem, jak to wyglądało i wiem, jaki klimat tam jest. Generalnie to jest telewizja kopistów. Kopiują coś, co inni robią. I Miszczak w tej chwili kopiuje sam siebie. A to, że robił w TVN-ie niezbyt twórcze rzeczy, no to teraz jest jeszcze mniej twórczo. Moim zdaniem to jest żadna propozycja dla Polsatu. No oczywiście nic nowego nie wprowadza, wprowadza to, co robił, tylko trochę gorzej.
A teraz dyrektorem programowym, dyrektorką programową po panu Miszczaku jest pani Lidka Kazen, która wcześniej była szefową TTV. Przez wielu ekspertów traktowane było wprowadzenie na rynek kanału TTV jako jednak duży sukces, bo tam była ta oferta troszkę inna niż, widzę, że pan kręci głową, więc pan się nie zgadza, ale
Słaby kanał, Wprowadzał, wie pan, te takie podejrzane osoby na mały ekran.
No więc właśnie, wie pan co, ja właśnie do tego, powiem szczerze, że do tego dążę, bo
Nie, nie, nie mój się. To jest kolejna zła droga, wprowadzanie pań, które prowadzą działalność sprzedawania ciała i jakieś podejrzane biznesy. Naprawdę, zrobienie z nich gwiazd, celebrytek. Cóż to za fatalna koncepcja demoralizująca i psująca, po prostu psująca media. No, cóż tu mówić o jakimkolwiek sukcesie?
no sukcesie oglądalności może tak, ale
No ale co to za kiepski sukces? No, gdybym ja był biznesmenem, gdyby pan zaprosił biznesmena, to można by rozmawiać o słupkach. Ale ja jestem człowiekiem mediów, który tworzy sam media i ocenia jakość mediów.
tak.
No jakościowo to jest beznadziejne.
Jasne. No właśnie absolutnie nie pytam pana teraz o słupki, ale pan tutaj sam zaczął ten temat, to faktycznie jest, o to chciałem pana zapytać nawet, no bo mowa o różnych osobach, ale między innymi taką najgłośniejszą sprawą to była pani Dagmara Kaźmierska, która została przez TTV wypromowana w programie, który się zresztą nazywał Królowy Życia, przedstawiając ją jako tak, przedstawiając jako jedną z królowych.
No ja właśnie o tym mówiłem.
Potem ta sama pani została przejęta przez Edwarda Miszczaka do Polsatu jako gwiazda do Tańca z Gwiazdami. I tam się troszeczkę wtedy namieszało, bo goniec między innymi dotarł do zeznań byłych pracownic pani Dagmary, które ujawniły, że no nie tylko, że oczywiście była sutenerką, bo wtedy już wiadomo było, że była też skazana na 3 lata pozbawienia wolności i tak dalej, i tak dalej, ale też wtedy napisano, że były rozmowy z byłymi pracownicami, one mówiły, że na przykład pani Dagmara 24-letnią Marysię pobiła, potem kazała ją zgwałcić i tak dalej. No straszne sprawy faktycznie, natomiast ta pani przynajmniej występowała jako gwiazda i była wypromowana przez media i właśnie trochę to do tego dążyłem, jakby, bo tu możemy podstawić dosłownie każdego i telewizja może tego każdego wypromować do rangi gwiazdy, a wiemy, z czym się to teraz jeszcze wiąże. To są ogromne zasięgi w internecie, na przykład na social mediach i tam po prostu można sprzedawać swoje produkty, usługi i tak dalej, i tak dalej, po prostu zarabiać na tym, monetyzować tą swoją popularność zrobioną, którą się ma z tej telewizji. Rozumiem, że absolutnie to nie jest pana droga i jakby nie widzi pan w tym niczego dobrego. Tak.
No nie, no ja uważam, że to jest psucie telewizji, to jest psucie polskiej kultury, bo wie pan, co się stało z panią Dagmarą? Otóż ona została tak skutecznie wypromowana, że potem napisała książkę na swój temat i ta książka stała się bestsellerem i w ogóle stała się najlepiej sprzedawaną w pewnym momencie książką w Polsce.
To pokazuje miarę destrukcji, jaka się wzięła właśnie z TTV. I nie umiem powiedzieć, przyznać, że to był sukces, jakikolwiek sukces, poza ewentualnie słupkami, które też jakieś zachwycające to tam nie były. Ale wie pan, jeżeli się zdobywa w ten sposób sukces, no to to jest najgorszy rodzaj monety, no najgorszy rodzaj pieniądza, jakim można się posługiwać. No można w różne sposoby zarabiać pieniądze, no ale no, czy wyobraża pan sobie gorszy sposób zarabiania pieniędzy niż reklamowanie sutenerki?
No ja się bardzo cieszę, że pan to mówi, bo jako osoba, która pracowała wiele lat w mediach, zawsze mnie to oburzało, teraz jestem głównie w internecie. A ja panu chciałem przeczytać taki fragment. Każdy czas ma swój ulubiony rodzaj sztuki. Na przykład wiek XIX i przełom wieków należał do teatru, pierwsza połowa XX stulecia do kina, a druga do telewizji. Co przyniesie wiek XXI, tego jeszcze nie wiemy, ale już widać, że świetność telewizji blednie z każdym rokiem. Najbliższa przyszłość należeć będzie do komputerów. Tak pan pisał w 1999 roku w książce Pies na telewizję, którą tu mam. Nawet chciałem pana przedstawić jako pies na telewizję, ale trochę się obawiałem, czy pan to dobrze potraktuje.
Bardzo, ja kocham psy, więc zrobiłby pan mi komplement. <laughs>
I tutaj płynnie przejdę do tego, że za chwilę się ukaże pana kolejna książka, dosłownie na dniach. I czy to będzie książka również o telewizji, tak można powiedzieć? Czy to jest właśnie od telewizji do YouTube'a, bo taki tutaj widzę jakiś taki wstęp.
Tak, tak. Podtytuł.
Mhm.
Podtytuł. Książka się nazywa Ekran w proszku, bo ten ekran telewizyjny, który ja znałem właśnie na naszych oczach, rozsypuje się w proszek, ale podtytuł jest Od telewizji do YouTube'a, historia osobista, bo ja opowiadam w tej książce historię, no właściwie od 1936 roku, kiedy ruszył pierwszy kanał telewizyjny stały, to był BBC, kanał BBC i od tego momentu rozpoczęła się taka prawdziwa historia telewizji, nie mówię o jakichś eksperymentach, tylko regularny program. I ja poznałem człowieka, będąc w Anglii, który właśnie był tym mówiącym pierwsze słowa w telewizji, pierwszym legendarnym speakerem, on się nazywał Leslie Mitchell, więc zaczynam naprawdę od początku telewizji i śledzę ją.
W kamerę trzeba patrzeć jak w oczy przyjaciela, tak? To jest jego cytat.
Tak, to on mi powiedział, tak, ja go zapytałem, na czym polega tajemnica telewizji, co zrobić, żeby w telewizji odnieść sukces, a on powiedział, to jest bardzo proste, trzeba w kamerę patrzeć jak w oczy przyjaciela. A ja zapytałem, dlaczego właśnie tak? A on mówi, to proste, bo przyjacielowi się nie kłamie.
I ja w to uwierzyłem, przyjąłem to i tego się trzymam. W mojej pracy staram się zawsze pamiętać o tym, co mówił Leslie Mitchell, ale właśnie tutaj dochodzi ten drugi aspekt książki, mianowicie ja gdzieś tak od 77 roku już sam stałem się, no może nie częścią historii telewizji, ale zacząłem mieć własną historię kontaktów z telewizją i własne doświadczenia. I od tego momentu już w książce opisuję nie tylko to, co inni zrobili, ale także na podstawie moich doświadczeń. One były bardzo różnorodne, bo i prowadziłem programy, i byłem dyrektorem TVP2, wicedyrektorem od programowania i prowadziłem potem w Ence, o czym już wspomniałem, kanały filmowe. Różne rzeczy się działy i stworzyłem Perły z Lamusa razem z Zygmuntem Kałużyńskim, czyli cykl prezentacji starych filmów, który kilkanaście lat był na antenie. Mam mnóstwo doświadczeń, mam mnóstwo anegdot i mam mnóstwo tajemnic, o których nigdy nie mówiłem i pomyślałem sobie, że to jest ten moment w moim życiu, kiedy ja już ani nie mam powodu, ani nie mam ochoty trzymać różnych rzeczy w tajemnicy, bo powinienem po prostu o tym normalnie opowiadać i postanowiłem, że zrobię to w książce Ekran w proszku. Ona wczoraj wyszła z drukarni, od przyszłego tygodnia będzie w sprzedaży, premierę robimy na krakowskich targach książki w przyszłym tygodniu, więc mam nadzieję, że te tajemnice trzymane do dzisiaj, a opisane w książce już przestaną być tajemnicami.
No właśnie, to jest taka fajna kontynuacja tego ekranu osobistego, bo w tym jest na telewizji, bo tam jest dużo tych felietonów z ekranu osobistego chyba wprost, o ile dobrze pamiętam, gdzie pan właśnie tak powoli, powoli jakoś nas przygotowywał do tego, że ta telewizja może już nie będzie jakby zawsze numerem jeden, ale zaraz będzie internet i proszę bardzo, mamy internet, mamy też, my sami jesteśmy właśnie w internecie teraz na przykład, rozmawiamy. Panie Tomaszu, bardzo dziękuję panu za rozmowę. Mam jeszcze mnóstwo pytań odnośnie, chętnie bym pana zapytał też i o Polsat, i o TVP, bo tutaj jest też mnóstwo ciekawych historii, ale chyba niestety musimy to odłożyć do jakiejś kolejnej rozmowy, bo tutaj też mam reżyserkę i ta reżyserka mnie zaraz zabije. Więc
Dziękuję bardzo.
telewizja się zmienia, ale reżyserki zostają okrutne. Bardzo panu dziękuję za spotkanie i za to, że znalazł pan dla nas czas. Gościem Faktu Live był Tomasz Raczek.